Dzień dobry, dzień dobry. Witam na moim kanale Ogród Góralki. Z tej strony Paulina. Dzisiaj zapraszam na spacer po farmie i zobaczymy, co nam tutaj rośnie. Tutaj pierwszy mamy słonecznik posiany przed przymrozkami. Elegancko ukryty, nic mu nie dolega, pięknie rośnie. Jestem zdziwiona, bo po tych przymrozkach po minus pięć to naprawdę wow. Tutaj mamy jarzynki już posiane. No jest dość ciepło i zapowiadają deszcze. No zapowiadają do maksymalnie do plus pięciu stopni w nocy, więc zdecydowaliśmy się na posianie jarzyn. Jak ja byłam małą dziewczynką, pamiętam, że zawsze pierwszego maja żeśmy siali. Później gdzieś to było odwleczone pod koniec maja ze względu na pogodę, a w tym roku no być może się uda. No jest mega sucho, pomimo że wczoraj padało. Cały czas tutaj działa podlewanie wieczorem. Najlepiej, yy, najlepiej, najlepiej się rano, najlepiej w ogóle podlewać rano, ponieważ ziemia jeszcze nie jest nagrzana i rano, jak rano, no nad ranem. Nad ranem jak podlewamy, ziemia nie jest nagrzana i to, co podlejemy, to nie paruje od razu do góry. Wieczorem jak podlewamy, dużo tej wody yy, niestety odparowuje, ponieważ jest bardzo ciepła ta gleba, a jak znowu podlejemy późno rano, to już świeci nam słońce i też odparowuje. Więc najlepiej pół, bardzo wcześnie rano podlewać. No, ale do tego trzeba byłoby mieć już jakiś system automatyczny. <laughs> Dlatego my jak najpóźniej wieczorem podlewamy, kiedy ta gleba już, no powiedzmy, trochę ostygła, oddała to ciepło. Jarzynki i, i oczywiście roślinki. Tutaj kolejny słonecznik sadzony. I dalie. Nie wiem jak wasze dalie, ale w ogóle w tym roku coś kiepsko nam przezimowały. Zobaczymy, co z tego będzie. Dostały nawóz. Zostały dość mocno podlane. Pamiętajcie, jak pod-, wsadzacie dalię, dołek, wiaderko wody i dopiero dalię wsadzamy i zakopujemy. Chodzi o to, żeby ona na spodzie pod korzeniami miała wilgoć. Dzięki temu pobudzamy tą roślinę do wypuszczania tych korzeni w dół. A jak będziemy tylko z góry podlewać, no to jak ona będzie mieć wilgoć na górze, to nie będą korzenie w dół rosły, no bo po co, jak my jej wszystko zapewniamy na górze. Tutaj już pięknie kwitną truskaweczki i czosnek. Tutaj mamy len. Pięknie też już rośnie. Tak wygląda młody len.
Czosnek. Czosnek w tym roku posialiśmy na wiosnę, posialiśmy, posadziliśmy na wiosnę i powiem Wam, że ma dużo lepszy rozwój niż ten sadzony w jesieni. Pięknie rośnie. Już powiedzieliśmy, że będziemy tylko na wiosnę sadzić. Świetnie rośnie. Każdy jeden. Super. No i truskawki. Truskawki pięknie nam kwitną. I cała reszta przybytków. Dobrze, idziemy do tuneli. W tunelach już jest posadzona eustoma. Na całe szczęście dostawa przyszła trochę spóźniona i przyszła po przymrozkach. Oto oczywiście pomidorki. To, tam już jakieś widzę kwitnie. Pierwsze kwiatuszki są. My kupujemy pomidory już oczywiście sadzonki, paprykę tak samo. Na ogórki jeszcze czekamy. Ja posiałam ogórki, nawet nie można było za bardzo kupić tych ogórków, ponieważ było zimno i nie rosły, no wiadomo. I kupiliśmy cztery, żeby było już coś szybciej. I popatrzcie, już jest zaraza, więc za chwilę ja to wywalę, wyrzucę po prostu te ogórki. Nie może być zarazy w tunelu, bo za chwilę pójdzie mi na całe rośliny. No po prostu już tam w uprawie był problem. I zapytałam panią, bo widziałam właśnie taki biały osad, wiecie, o tak jak tutaj jest z podlewania. Oczywiście te liście powinny być oberwane, bo nie powinno się moczyć liści ogórków, bo tak się właśnie dzieje. I właśnie był taki osad, wiecie, i pytam panią, czym to było pryskane? A nie, wie pani, to z wody, bo my mamy kamień w wodzie. Ja mówię, no ale roślin nie podlewa się kamienistą wodą, tylko yy, no, najlepiej deszczówką. O, ale my taką mamy. No oczywiście okazało się, że to był mączniak i tak właśnie mi się wydawało. No i, i miałam rację. Także uważajcie, co kupujecie. Tutaj rzodkieweczka na własne potrzeby. Dobrze, no i mamy oczywiście eustomę. I tak właśnie rośnie eustoma. Oczywiście w tunelu, ona nie może być na zewnątrz, będzie chorować, jakbyśmy ją podlewali. Owszem, tutaj teraz jest system zamgławiania, póki jeszcze jest mała, bo jest tyle co posadzona, więc musi być, a jest dość ciepło. Natomiast później tylko i wyłącznie podlewanie kropelkowe. Eustoma nienawidzi podlewania górą, w szczególności jak ma kwiat, to tak jakbyśmy róże polali wodą od góry, no to oczywiście będzie mieć plamę, a w szczególności te jasne kolory. Tego tutaj bardzo ładnie się w tym roku przyjęła eustoma. Mam nadzieję, że ją nie dołapie jakieś choróbsko. No ale wiecie, z eustomą to Tak jak już mówiłam w innych filmikach, z eustomą jest bardzo ciężko, jeśli chodzi o uprawę. Czasem jest tak, że pięknie rośnie, a w jeden tydzień potrafi <laughs> cały rząd paść, więc no, trzeba pilnować. No i posiane aksamitki to też na potrzeby własne. O, tutaj właśnie ogóreczki już rosną. Posiałam je chyba cztery dni temu i popatrzcie, jakie są. Jednak jak jest ciepło, podlewamy, wilgoć mają. Jak jest ciepło, to słuchajcie, wszystko rośnie. trzy cztery dni już jest skieł-, skiełkowane. A, a jak jest zimno, to dwa trzy tygodnie i takie liche te rośliny. Więc nie ma się co spieszyć. Cukinia też już na tykwę jeszcze czekam. E, tutaj co tu mamy? Celozję, amarantusy, kleomę oczywiście do ogród-, do ogrodu. Teraz mam w ogrodzie tulipany, oczywiście jeszcze kwitną, potem właśnie będą zasadzone kleomy, różnego rodzaju trawki. I tak właśnie to wszystko pięknie rośnie. Mam trachilium. Trachilium trochę duże przyszło w tym roku i tak je trochę upaliło górą przez te słońce i upały, bo strasznie takie wyszło, przy, przysłali, no widać, że nawozami wy podrasowane i dopiero ogarniają się do życia, żeby mogły żyć w normalnych warunkach. Zobaczymy, jak to urośnie, ale to jest taka roślina, że sobie poradzi. A w drugim tunelu też również mamy eustomę. Eustomę. Jutro przychodzi zielony goździk, więc tutaj będzie kolejny goździk zasadzony, trawa. No i tak już się powoli wypełniają te tunele. Limonium. Limonium oczywiście przezimowała co trzecia sadzonka. No dlatego jest takie drogie w sprzedaży. I, bo kiepsko zimuje, a sadzonka w tej chwili chyba coś koło dwudziestu złotych na polskie kosztuje, bo oczywiście to z Holandii to w euro, ale tak jakoś chyba dwadzieścia parę złotych chyba jedna sadzonka. No więc w rok się nie zwraca ta sadzonka, bo aż tyle pędów nie wypuszcza, a po zimie zostaje na trzy jedna, także no średni interes na tym limonium. No ale cóż, trzeba, trzeba mieć, trzeba mieć asortyment. Dobrze, pójdźmy dalej.
Tutaj mamy jeszcze miejsce na kolejnego słonecznika. No i tu oczywiście zaczynają nam rosnąć trawy. Tutaj już jeśli chodzi o jesień. I tutaj jeszcze mamy Mikołajka. Jak macie w ogrodach Mikołajka, to zwróćcie uwagę, czy nie ma mszyc, bo jak wam teraz mszyce zjedzą te wierzchołki, to nie będzie kwiatu. Znaczy oczywiście to się odrodzi, bo on cały czas nowe wypuszcza. To jest roślina, która przynajmniej dwa razy w roku wypuszcza pęd, kwiatostan, więc odbije, ale sobie przyuważcie, bo no naprawdę mszyce się już pojawiły, tym bardziej, że jeszcze wczoraj na przykład u nas trochę polało, jest ciepło, jest wilgoć, więc myślę, że, że tych mszyc będzie. No tutaj coś nam, tu nam coś w ogóle nie urosło. Dziurawiec, więc trzeba będzie jakieś podosadzać coś tutaj. No a tutaj zatwian tatarski. Często możecie go spotkać w wieńcach, jak go się suszy. I, i właśnie w wieńcach, w szczególności w jesieni, w zimie się dodaje. No zamiast gipsówki, bo wiecie, gipsówka no to jak gipsówka, no bardzo jest droga. No i, i tak to wygląda na tej naszej farmie. To jeszcze achimila rośnie, w tamtym roku przesadzana w jesieni młode sadzonki. Ja uciekam teraz do pszczółek, potem jak pogoda pozwoli nagram jeszcze coś z ogrodu, co tam kwitnie i co z tą magnolią. No u mnie wypuszcza już listki zielone i wygląda znacznie lepiej. Trochę śmiesznie wyglądała omrożona z tymi kwitnącymi pąkami jeszcze. Ciekawe zestawienie kolorystyczne, no ale puszcza, puszcza zielone listki, także jest pozytywnie oczywiście. Pozdrawiam, zapraszam do subskryb- subskrypcji, do lajkowania i do oglądania kolejnych filmików.